Jesteśmy na Dniu Inspiracji w Akademii Biznesu MDDP, na którym przekonujemy uczestników, że nie istnieje coś takiego w przyrodzie jak wypalenie zawodowe, jak brak zaangażowania. Nazywam się Tomasz Byzia, jestem przedsiębiorcą, konsultantem, trenerem i coachem.
Bardzo przyjemnie, że mogłem z Państwem spotkać na naszych dniach inspiracji. My takie dni organizujemy kilka razy do roku, staramy się zapraszać naszych wybranych klientów. Ja oddaję głos już Panu Tomaszowi.
Kto z Państwa uważa, że wysokie poczucie wartości, wysoka samoocena, wysokie przekonanie o tym, że mogę, że dam radę, że potrafię, bo jestem najlepszy na świecie. Kto z Państwa uważa, że to jest klucz do sukcesu w biznesie? Ręka w górę. Świetnie. Praktycznie wszyscy. Istnieje tylko problem z właściwym, umiejętnym wydobyciem potencjału pracowników i zastosowaniem tego do działań biznesowych. Na Dniu Inspiracji stawiamy pytanie, czy to jest w ogóle możliwe. Odpowiedź jest jedna. Tak, oczywiście możliwe. Zapraszamy na Dzień Inspiracji. Na tym Dniu Inspiracji opowiemy, jak to zrobić. Co jest miarą mojego sukcesu? Czy to, że się napracowałem, czy to, że osiągnąłem cel? Co jest miarą mojej porażki? Czy to, że nie osiągnąłem celu i jest to porażka? Tak? Uwaga człowieka podąża za tym, co ma właśnie w głowie. Tak? W tym momencie, jeżeli ktoś uważa, że jego życie jest jak papier toaletowy, wszystko, co spotka go w życiu, potwierdza tylko to, że życie jest jak papier toaletowy. Tak? Problem. Jaki problem chcemy rozwiązać? Po co to robimy? Jaki jest powód, dla którego chcemy w ogóle się tym zająć? Co zrobimy? Jaką to da korzyść dla organizacji? Co Eric Clapton robi na naszym Dniu Inspiracji? W jednym z wywiadów dziennikarz zapytał go: Eric, całe życie grasz bluesa. Powiedz, czym dla ciebie jest blues? Clapton odpowiedział bardzo przewrotnie. Wiesz, blues jest dla mnie jak biznes. Blues jest jak biznes. Grając bluesa mam tylko 3 akordy, a muszę wycisnąć z nich wszystko, co tylko się da.
Kiedyś namówiłem prezesa jednej firmy, żeby nas, konsultantów, przedstawił ludziom. Tak? I on wyszedł i widzicie, rozumiecie, tutaj ważny projekt, zatrudniliśmy konsultantów, którzy mają kompetencje, będą tutaj nam pomagać. Wiecie, projekt, ja prosiłem, żeby powiedział, jak ważny jest projekt, tak? Że to jest ważne i żeby nam otworzył furtkę, żebyśmy my po prostu mogli łatwo rozmawiać z tymi ludźmi. No i on wtedy wyszedł i mówi, wiecie, projekt jest bardzo ważny dla organizacji. Tu będą duże zmiany, będzie nowe produkty, nowe departamenty, restrukturyzacja, będą zwolnienia. <laughs> No i słuchajcie, i wtedy usłyszałem ten przysłowiowy shotgun, czyli dubeltówkę, która strzela mi w oba kolana. <laughs> Tak stałem obok niego, no. I natychmiast ci ludzie tak z prezesa spojrzeli na mnie, tak, wzrok, tak. No, już wiedziałem, że z projektu rutynowego stał się ambitnym wyzwaniem, w którym się będę musiał bardzo dużo nauczyć o komunikacji międzyludzkiej, tak. No. Zwróćcie Państwo uwagę, że dzieci w sposób naturalny są otwarte na nowe rzeczy, nie boją się, nie mają ograniczeń, są bardzo kreatywne, organizują się same w zespoły, tak? Nie jest tak, że trzeba im dać menadżera. Menadżer się sam wykreuje, tak? Bo wszyscy, proszę Państwa, mamy takie zdolności w sobie. Tak? Co trzeba, proszę Państwa, my jako rodzice, my jako kadra menadżerska, co powinniśmy zrobić? Do czego jesteśmy potrzebni dzieciom w piaskownicy? Proszę Państwa, zasoby. Kto im kupuje grabki i wiaderka? Oni sami sobie kupią, pracownicy? Nie, to menadżerowie. Firma jest od tego, żeby dać zasoby do pracy, tak? Proszę Państwa, wtedy wszystko fantastycznie idzie. Wszyscy są zadowoleni. My mamy święty spokój. Dzieci się grzecznie bawią. Dzieci wspominają to, umawiają się na następny projekt, tak? To jutro się spotkamy, dokończymy, tak? Albo zrobimy coś nowego. Proszę Państwa, to jest dla mnie ideał firmy. Ideał firmy, w której mamy bardzo efektywnych, zaangażowanych, zmotywowanych pracowników, bo wiedzą, że firma o nich dba, wiedzą, że firma, że rozwijają się razem z firmą. Z drugiej strony usunięte mamy blokady organizacyjne. Przywódcy robią to, co do nich należy, employer branding jest właściwy, czyli pracownicy są doceniani, nie ma fałszu, nie ma obłudy, jak o trudnych sprawach mówimy otwarcie. Tak? I trzecia rzecz, system motywacyjny i organizacja pracy jest adekwatna do tego, co jest potrzebne. Tak? Jeżeli komuś potrzebny jest nowy komputer, to po prostu kupujemy mu nowy komputer i koniec. <laughs> Jobs to samo powiedział. Tak? No po co zatrudniać mądrych ludzi, żeby potem im mówić, co mają robić? Usuń barierę efektywności, inwestuj w swoich ludzi i nie przeszkadzaj im w pracy. <laughs> Przestań przeszkadzać im w pracy.
To co? Kto jeszcze nie wrzucił tutaj wizytówki?